Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jestem z Kubisem 44.
Jo, siemanko.
Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Od zera do Pro Playera. Zobaczcie, to jest budynek MC Tower. Zbudowałem go sam z Kubą. Już go pokazuję w środku. Jest on bardzo wysoki, dosięga on 256 bloku, czyli najwyższego punktu. O, tutaj jest mój pokój z takim szklanym tarasem. Tu jest widok na MC Craftowice główne. Wchodzę na górę jeszcze. Tu jest pokój Kuby. Tu jest jeszcze mój pokój, też z takim szklanym tarasem. Pójdę jeszcze na górę. No i tam będzie winda na ostatnie piętro tego budynku. Tutaj jest w ogóle, że można skoczyć stąd do basenu. Tutaj jest samolot, który mogliście zobaczyć w odcinku pod tytułem Jak zrobić działający samolot w McCraft bez modów. Tutaj jeszcze polecę sobie na samą górę. Jest taka szybka winda wodna.
Ale nadal wolna jest dosyć.
Wolno jest, chociaż w ogóle to szybka, tylko to jest na najwyższy blok, gdzie można budować.
Piętro 256.
Tu już nie można budować. Tutaj w ogóle nic nie ma, bo tu już wyżej nie można budować. Tam jest gdzieś, tam są gdzieś MC Craftowice główne. No i dobra, teraz skaczemy. Mogliście zobaczyć ten skok na Instagramie McCraft Official, bo ja już robiłem stąd film.
No ja się przypatruję.
Tam w ogóle zombie chodzi. Odepniemy sobie go. Pokażę wam jeszcze, co w domu się zmieniło. Jest flaga Polski. Ja wchodzę jeszcze tutaj na górę. Tutaj jest, ten pokój się w ogóle nie zmienił. Kuba nic tu nie zrobił w tym pokoju swoim, bo to jest jego pokój oraz ten. Ten z nieskończonym źródełkiem oraz podłogą arbuzową. Idę teraz do mojego. Tutaj jest diament. Blok diamentu. I zmieniłem całą górę. Tutaj w ogóle zrobiłem enchanting. Tutaj są moje bogactwa. Zobaczcie, ile tu bogactw. Tutaj zjadę sobie. Okej.
Ej, zobaczcie, jak bałwany zrobiliśmy, jak atakują zombiaka.
Tyle, że nie zadają mi damage'a.
Odpychają tylko. I znalazłem drugiego konia. Jeszcze nie mam dla niego imienia, ale jest w złotej zbroi. Karol, ten mój starszy trochę koń, jest w tunelu, bo zrobiłem tunel do domku letniskowego. Zaraz wam go pokażę. Okej, tu jest tunel do domku letniskowego. Tędy przebywam najczęściej koniem. Tu jest Karol w ogóle, mój koń. Tutaj sobie jeszcze dojdziemy. I tutaj jest domek letniskowy. Trochę zmodernizowałem go, że łóżko jest na górze. O tutaj, że nie ma przejścia. Czy ja to później przestawię, ale myślę, że potrzebny był mi tak na jedną noc. To jest w ogóle jeziorko, o tam dalej są bagna, tu jest mostek. I gdzieś słyszę zombiaka. Dobra, teraz się widzimy już w MC Craftowicach głównych. Ja już jestem na MC Craftowicach. Pokażę wam teraz skok Kuby, jak to wygląda z MC Tower, z najwyższego piętra. Więc już wam pokazuję. 3, 2, 1, skacz! No i tam leci sobie. No i do wody trafił.
No i do golema.
No i mam golema w basenie. Nie wiem dlaczego.
A i zrobiliśmy dwa gigantyczne pola.
Aha, dwa gigantyczne pola.
Uprawne.
Tutaj powstaje winda, to jeszcze nie jest skończona. Myślę, że ją skończymy. Ale nam na razie się jakoś nie chce jej skończyć.
Której, Konrad?
Tej ze szkła. Tutaj jest pole pszenicy.
A.
Tam jest pole marchewek. Przyznajcie, że to ładnie wygląda.
No, już tak z 6 stagów za jednym razem udało się złapać.
Kilka stawów. Tutaj jest taki budynek, nie wiem nawet po co. Tu jest brama w MC Craftowicach. O tutaj tak jest otwarte. Powinno być. No i się przechodzi. Ej, coś tu nie działa. Zobacz, jaki tu... Trzeba będzie naprawić tą automatyczną bramę w McCraft. Oczywiście odcinek z niej, jak ją budować, mieliście na jednym z ostatnich odcinków McCraft. Dobrze, tak się zmieniły MC Craftowice.
Oprócz tego budynku to nie za wiele rzeczy powstało.
Z tyłu powstaje ekspiarka, którą buduję.
Kuba teraz buduje ekspiarkę. Ja też ją budowałam. Teraz Kuba jak buduje na czas, kiedy ja prowadzę odcinek. Więc teraz idę do banku. Nie wiem, chyba coś zbuduję. Zobaczcie, ile tu mam. Nawet fajerwerki są tutaj.
Choć nam nie są zbyt potrzebne, bo nie mamy elektry.
Szyby. Na tym serwerze, na którym gramy, nie ma endu, czyli kresu, jakby ktoś nie wiedział.
Endu.
No i dlatego nie mamy elrytry. Można ją kupić w sklepie.
Elektry. No, ale jest strasznie droga.
Strasznie droga. Tutaj Kuba robi ekspiarkę.
Choć niezbyt mi wychodzi.
Inną wersję takiej ekspiarki mogliście zobaczyć też na jednym z odcinków McCraft.
U sąsiada.
Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału McCraft, wejście na Instagramu McCraft Official oraz dania łapki w górę, bo to jest dla nas ogromna motywacja, więc zachęcam do subskrybowania. Ustaliliśmy, że biorę żelazny miecz i idziemy na bagna w poszukiwania slime'ów.
Slime'ów. Właśnie przez to udało nam się zbudować ten.
Odłożyłem diamentowy miecz, aby nie stracić go, na przykład gdy wybuchnie creeper. Więc
Idę już na całkowity survival, bo idę lasem.
ja też idę lasem. Koło domku letniskowego postaram się przejść.
Moja droga jest lekko szybsza, bo ja podróżuję przez drzewo.
Zobaczymy, to będzie szybciej. Tutaj jest...
Ja już jestem. A i remis. Dobra, ja idę.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No ja tu przez most już przeszedłem.
A, przestań. Dobra, ja idę kompletnie trochę drugą stroną. Kuba jest tam. Gdzieś tam.
No ja płynę aktualnie.
Okej. Łódką?
Nie.
A, sam, okej.
Dobra, teraz po lądzie biegnę.
Teraz tędy.
Ja mam trochę wydłużoną trasę.
Jeżeli podoba się wam survival, piszcie komentarze. I tutaj muszę już szkieletem walczyć. No wpadł, dobra.
A co dopiero będzie na bagnach? To będzie prawdziwy survival.
Wiem sobie trochę chlebka. Już jestem na bagnach, widzę bagna.
A ja już jestem w praktyce też w tym miejscu. Za tobą.
Aha, ale już zombiaka widzę.
3 na 3 jestem dosłownie. Hop, hop, skacz po liliach wodnych.
O, ale skoczyłem na tą lilię wodną.
Ja ciągle po nich skaczę. I to jest najszybsza droga.
Wiem. Dobra, tam już jest zbudowana nasza forteca z bruku.
No i lecimy dalej. Tak, choć ona się zbytnio nie przydaje.
Trzeba było szybko ją zbudować.
Ona się nie przydaje zbytnio.
Jak polowaliśmy na slime, aby samolot zrobić, bo to jest potrzebne do slime'ów. Oczywiście jeszcze raz przypominam.
Odcinek z jak robię samolot w Minecraft jest na kanale McCraft, więc zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka. Tutaj creeper wybuchł w ogóle. Ale dobrze, że nikomu z nas nic nie zrobił.
Tu szkielet ciebie.
Tutaj szkieletem walczę.
Nie ma tu slime'ów.
Dobrze, pokonam go. Trochę mam mało HP, więc zjem sobie chlebek.
O, dwa klipciory.
Są gdzieś slajmy?
Nie, właśnie tak się rozglądam, ale deszcz pada mocno.
Trochę niefajna pogoda na nagrywanie oraz...
Tak, bo slimy się przede wszystkim nie pojawiają w takich warunkach.
Dobra, przynajmniej sobie na kurę zapolujemy.
No nie ma. <laughs>
To strzały będą. O, slajma mam!
Gdzie?
No, rozwaliłem.
Bo na slajma trzeba...
Tylko jednego slajma, tego małego.
A, to za małego tylko jedną kulkę dostajesz.
Ale wybuch.
A gdzie chociaż?
Tutaj. Taki... Tam... No, kolejny wybuch.
Nie, nie słyszę nigdzie wybuchów tutaj.
Tam obok. Tam obok. Ale wybuch. Teraz mi trochę zadał. Jeden. Mało. HP mi zadał.
No, creepcio, zombie.
Tam koło mostku.
O! Mnie też wybuchł. A, obok mostu.
Dobra. Tam dalej.
O, cześć.
Cześć.
Mi nic się nie udało upolować. Oprócz creepera i zombiaka.
Okej, idę na wieżę. Bo już chyba niedługo wstaje dzień w Minecraft.
No wprawdzie, no trochę już tutaj przybyliśmy po zachodzie. Jest slime i to ten duży, największy.
O, super.
Dawaj pod tą.
Idę.
O, ile zombiaków, ile creeperów, za dużo, za dużo, za dużo ich. Rad, mógłbyś z łaski pomóc? Bo tutaj duża horda mi się...
O, hej.
No weź, please, help. Ja się zajmę...
Rozwaliłem.
Dobra, spoczko. Myślałem, że to ty, Konrad, wyleciałeś tak w powietrze.
A slajmy ja mam tutaj.
Ile? Bo ja nie dostałem ani jednego. Choć za takiego dużego slajma.
A ja mam
Ile masz?
dwa.
A, to mało coś.
Mało. Kulki szlamu.
A, bo tu trzeba być przynajmniej tak 3 minuty na tych bagnach, żeby coś się zrespiło.
Byliśmy chyba. Nie wiem, czy ponad 3 minuty.
No właśnie. Tak gdzieś około tego. No i dobra, chyba wracamy.
Okej, wracamy na MC Craftowice chyba.
Dobra.
No to się tepamy do domu.
Ja już się tapam.
No to ja się tepam i już widzimy się na MC Craftowicach. To już jest koniec tego odcinka. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału McCraft, wejścia na Instagram McCraft Official oraz dania łapki w górę. A my już niestety kończymy odcinek za tydzień o godzinie 17 w sobotę. Cześć!
Cześć.